Kilka dni temu minister edukacji narodowej Barbara Nowacka na międzynarodowej konferencji My jesteśmy pamięcią, nauczanie historii to nauka rozmowy, zorganizowanej w osiemdziesiątą rocznicę wyzwolenia niemieckiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau powiedziała, tu cytuję, na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy, które były obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady. Koniec cytatu. Przeczytała z kartki, czyli należy założyć, że ktoś jej tekst, w tym ten skandaliczny fragment, przygotował. Ba! Nie skorygowała tego kłamstwa od razu na konferencji. Więcej, nie zrobił tego nikt z obecnych na tej konferencji. Nowacka nazajutrz przeprosiła za przejęzyczenie. Premier Tusk uznał sprawę za niebyłą, zamkniętą. Czy jestem wszystkimi tymi faktami zaskoczony? Ani trochę. Obserwuję od kilku dekad, jak wolna Polska radzi sobie z polityką historyczną, a w zasadzie jak sobie nie radzi, co w połączeniu z silnymi na świecie od wschodniego do zachodniego wybrzeża U S A, Izraela, Rosji, Ukrainy, po Niemcy ośrodkami antypolonizmu, mającego charakter zinstytucjonalizowany, jesteśmy niemiłosiernie poniewierani i się nie bronimy. To znaczy nie bronią nas, naszej przeszłości, naszego dobrego imienia ci, którzy rządzą po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Czy nazywają się lewicą, centrum czy prawicą, albo nie robią nic, a jeśli już zabierają się, to ręce nie mają gdzie opadać od widocznej amatorszczyzny. Demokraci i jedyni patrioci. Nie bronią Polski przed antypolonizmem. O tym dziś na Marcin Palade Statystycznie serdecznie zapraszam. Na początek jednak podziękowanie dla Was za subskrybowanie, za lajkowanie, za podawanie dalej moich odcinków, a także za komentowanie. Zachęcam także do wsparcia mojej aktywności za pośrednictwem platformy Zrzutka, Buy Coffee i Patronite. Szczegóły w opisie pod tym odcinkiem. Każda najdrobniejsza nawet kwota, będąca odpowiednikiem jednej czy dwóch kaw, pozwala mi na pokrycie kosztów tworzenia moich materiałów. Za dotychczasowe wsparcie wpłacającym bardzo serdecznie dziękuję. Przypominam, że widzimy się w każdy piątek i każdą niedzielę tu na moim kanale o godzinie dwudziestej pierwszej, a ponadto codziennie o godzinie dwudziestej na moich krótkich trzyminutowych odcinkach podsumowujących trwającą kampanię w rubryce Shorts na tym kanale. Ci, którzy chcieliby mnie słuchać, na przykład jadąc samochodem, mogą już to robić, bo właśnie uruchomiłem podcast na Spotify pod nazwą Marcin Palade Statystycznie. Wracamy do tematu naszego dzisiejszego odcinka.
No i od razu pytanie, ile razy przeczytaliście czy usłyszeliście zwrot o polskich obozach śmierci czy polskich obozach zagłady? Wiele razy. Nie przesadzę, jak powiem, że sam przez ostatnie trzy i pół dekady zetknąłem się z tym kłamstwem setki razy i pewnie tak jak ja zadajecie sobie pytanie, jak to jest, że w sprawach związanych z przeszłością, przez co rozumiem głównie wydarzenia z drugiej wojny światowej, relacje polsko-żydowskie, polsko-niemieckie, tak jak w latach dziewięćdziesiątych, tak przez kolejne dekady, jak wrzucano, tak wrzuca się do dziś kłamstwa na temat Polski i Polaków te z przeszłości. Robią to wpływowe i mniej wpływowe media, powielając bardzo często schematy obecne publicznie, które Polska zamiast korygować, oddała walkę o prawdę walkowerem. Mamy do czynienia z fejkami, nie do końca świadomych wypowiadanych czy pisanych słów przez wspomniane media czy osoby publiczne. Ale co gorsza, mamy też świadome działania antypolskich ośrodków rozsianych w wielu miejscach na świecie. Zawodowych macherów od antypolonizmu. Mam tu głównie na myśli niektóre środowiska żydowskie w U S A czy Izraelu, w Rosji, na Ukrainie czy w Niemczech. I polskie władze, niezależnie od barw politycznych, zawsze w zderzeniu z tym obsikiwaniem Polski i Polaków wyglądają tak samo. Bez gaci, z matką, z metką demokratyczną czy patriotyczną i białą flagą w ręku. Od trzydziestu pięciu lat mamy taki oto schemat. W jednym czy drugim medium, na konferencjach naukowych pojawiały się i pojawiają się zwroty choćby o polskich obozach śmierci, kolaboracji Polaków z Niemcami czy odpowiedzialności Polski i Polaków za Holokaust. Nie o wszystkich możemy się dowiedzieć, bo nie mamy nowoczesnego monitoringu, co wcale nie jest, od razu dopowiem, ani trudne, ani przesadnie drogie, ale po prostu tego nie ma, nikt tego nie wdrożył. A skoro już jakiś attaché prasowy polskiej placówki w państwie X czy Y swoim sokolim wzrokiem dojrzy zwrot czy zwroty nieprawdziwe i godzące w dobre imię Polski czy Polaków, to no, no właśnie. Z reguły pojawia się pisemna prośba o sprostowanie. Raz jest, raz go nie ma, ale jak to ze sprostowaniem? Kłamstwo poszło w świat na pierwszej czy drugiej stronie, może nawet wytłuszczonym drukiem. A sprostowanie? Gdzieś między krzyżówką a horoskopem. Świat pędzi do przodu, liczy się tu i teraz. Za dwa czy pięć dni prawie nikt nie będzie pamiętał, czego owo sprostowanie dotyczyło. Co było prawdą, a co było kłamstwem. Lata trzecie R P biegną, a my niezmiennie używamy metod, które skuteczne być nie mogą. Żadna władza po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nie dokonała korekty tej, w cudzysłowie powiem, walki państwa polskiego o prawdę historyczną. Pełnomocnicy, instytucje, szczególnie po dwa tysiące piętnastym roku. Efekty? Żadne. Wiecie dlaczego?
Teraz dla Was będzie dłuższy cytat z dokumentu, który przedstawiłem poprzedniej władzy. Karty na stół. Nie mam nic do ukrycia. Posłuchajcie i ocencie sami. Uwaga! Polska, kraj trzydziestu ośmiu milionów obywateli z aspiracjami do bycia liderem w regionie i z ambicjami wpływania na politykę europejską, tak jak nie posiadała, tak wciąż nie posiada efektywnego, skutecznego narzędzia dotarcia z polskim punktem widzenia do dwóch typów zagranicznych odbiorców. Po pierwsze, elit politycznych, elit medialnych, liderów opinii. Po drugie, odbiorcy masowego. Mimo powołanej instytucji, która miała bronić dobrego imienia Polski i Polaków, promować nasz kraj, mowa oczywiście o Polskiej Fundacji Narodowej, tu dopowiadam, czy archaicznego T V P World, zasilanych setkami milionów złotych, do dziś nie doczekaliśmy się efektywnej kampanii o Polsce adresowanej do odbiorcy pierwszego i drugiego. Nie ma trwale zbudowanych narzędzi do systematycznego nasycania internetu propolskimi treściami, gdzie głównie rozgrywa się współczesna walka o rząd dusz. Powód? Minione i obecne działania polskich władz odpowiedzialnych za politykę informacyjną w kraju i za jego granicami opierają się na opierają się o koncepcje komunikacyjne stosowane w latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych ubiegłego jeszcze wieku. Kluczowymi narzędziami tak pojmowanych działań marketingowych są kampanie billboardowe, plakaty, reklamy w radio, telewizji oraz sponsorowane artykuły w czasopismach. Są to metody w takim samym stopniu drogie, co nieskuteczne. Jeszcze do niedawna, to dalej cytuję z tego dokumentu, jedynym, nie licząc P A P w języku angielskim, oknem na świat polski był portal poland kropka com z informacjami o Polsce po polsku i po angielsku, kilkoma dziennie z różnych dziedzin, będący we władaniu M S Z. Był, bo nie działa, ponieważ zapomniano przedłużyć ważność domeny w internecie. Prowadzący antypolonizm medialny, medialny wiedzieli i wiedzą do tej pory, że Polskę i Polaków można szkalować, bo odpowiedź Warszawy jest nieefektywna, archaiczna i jedynie budząca uśmiech u medialnych agresorów przeciwko Polsce. Od wielu lat pierwszym źródłem wiedzy o świecie dla zdecydowanej większości ludzi w Polsce i na świecie jest internet. Rozumiany zarówno jako portale informacyjne, ale w ogromnej mierze jako media społecznościowe. To było niektó-, to były niektóre fragmenty z, z tego mojego dokumentu, a teraz to, co postulowałem. W zakresie polityki informacyjnej kierowanej do szeroko rozumianej zagranicy należy podjąć następujące działania. Po pierwsze, stworzyć internetowy, wielojęzyczny serwis o Polsce w językach angielskim, niemieckim, francuskim, hiszpańskim, portugalskim, rosyjskim, chińskim, arabskim, włoskim, ukraińskim, białoruskim, z opcją także w języku węgierskim czy holenderskim.
Obecnie Polska nie jest niezależnym podmiotem w komunikacji zagranicznej. Polska nie posiada suwerennej komunikacji zagranicznej, ponieważ całość przekazu z Polski i o Polsce tworzona i dystrybuowana jest przez zagraniczne agencje informacyjne, które automatycznie je przygotowują, omawiają i prezentują, najczęściej wypaczając obraz Polski, tworząc tak zwany czarny P R. Wielojęzyczny internetowy serwis informacyjny jest relatywnie tanim rozwiązaniem, które można, może stanowić bazę do suwerennej komunikacji za granicami trzeciej, trzeciej Rzeczpospolitej. Musi być dostępny w łatwy sposób na nośniki, z których najczęściej korzysta świat. Tablety, komórki, laptopy. Tradycyjne media odchodzą w przeszłość. Po drugie, zaprojektować i wdrożyć celowaną kampanię promującą treści z internetowego serwisu informacyjnego. Kampania taka powinna bazować na najnowocześniejszych i najskuteczniejszych metodach marketingu internetowego. Rotacyjnie i w trybie ciągłym promowane powinny być wybrane treści w każdym z języków używanych w serwisie. Kampanie promocyjne powinny uwzględniać zarówno zagraniczne portale informacyjne, jak i, uwaga, media społecznościowe. Adresatami działań powinny być po pierwsze dobrze określone, zidentyfikowane grupy decyzyjne w poszczególnych państwach, to jest parlamentarzyści, kluczowi pracownicy administracji państwowej, dyplomaci, dziennikarze, osobowości internetowe kształtujące poglądy społeczności, na przykład tak zwani influencerzy. Kampanie powinny być mikrotargetowane, to znaczy powinny być wycelowane w określone lokalizacje, na przykład Biały Dom, Kneset, redakcja New York Times czy Guardiana. Obejmować określone osoby w tych lokalizacjach, na przykład polityków czy dziennikarzy, i być dostosowane do lokalnej strefy czasowej. Kampanie powinny być, obejmować także materiały tekstowe, wideo, audio oraz treści graficzne. Po drugie, szeroki odbiorca, przysłowiowy Smith, Gonzales, Maldini, Wolf, który otrzyma alternatywną wobec przekazu w jego kraju dawkę najważniejszych informacji o Polsce. Do oferty załączony był kosztorys. To już był koniec cytatu, teraz jeszcze kilka wyjaśnień. Rocznie miało to być nie więcej niż około dwanaście i pół miliona złotych. No to teraz zestawcie sobie z wydatkami na łódkę, choćby na stulecie niepodległości, czy innym badziewiem wytworzonym przez Polską Fundację Narodową, nadzorowaną politycznie przez absolutne nieporozumienie na prawicy w tak zwanym obozie patriotycznym, czyli niejakiego Glińskiego, który był wicepremierem, przypomnę, i ministrem kultury i dziedzictwa narodowego. Dodam, że oferta do czynników decyzyjnych dotarła na przełomie dwa tysiące szesnastego i siedemnastego roku i Odpo- pewnie odpowiedź znacie. Powiem więcej. Do instytucji związanych z poprzednią władzą trafił też projekt Nachbaren, czyli sąsiedzi. Zakładał on stworzenie portalu, na którym zostaną opublikowane sylwetki około tysiąca pięciuset zbrodniarzy hitlerowskich niemieckich, członków N S D A P, S S i innych służb okupacyjnych, Selbstschutz, czyli Kriminalpolizei, a nawet Forstschutz, czyli Straż Leśną, czy Bahnschutz, czyli Straż, Straż yy, Kolei, w tym także osób z administracji cywilnej odpowiedzialnych za zbrodnie na narodzie polskim popełnione podczas drugiej wojny światowej wraz z historią ich powojennych losów. Portal miał być w sześciu językach: angielskim, niemieckim, hebrajskim, rosyjskim, francuskim i polskim. Być odniesieniem dla kampanii w ramach dużego projektu, o którym przed chwilą wam mówiłem. Jakie były losy tej oferty? Domyślacie się? Do Polskiej Fundacji Narodowej i do Instytutu Dmowskiego trafił też projekt portalu wielojęzycznego o Polsce, w tym po niemiecku i hebrajsku, z dużą wkładką historyczną. Skoro nie można było dużego, to mały. P F N odpisała, że nie jest zainteresowana, a w Instytucie Dmowskiego projekt nie uzyskał wymaganej liczby punktów w ramach konkursu otwartego. No i ostatnia aktywność. Propozycja, by Instytut Strat Wojennych w związku z publikacją raportu o reparacjach przeprowadził badania dwuetapowo, najpierw w Polsce i w Niemczech, na temat świadomości obu narodów, obu społeczeństw zła, które dokonało się za sprawą hitlerowskich Niemiec w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego na terenie Polski i nie tylko, a w drugim etapie w krajach, które potencjalnie mogły być sojusznikami Polski w budowaniu koalicji na rzecz reparacji, choćby w Grecji. Efekty? Gadanie, nieporadność, neosanacyjne bicie piany, silni, zwarci, gotowi. Żadnych efektów. Polskiej polityce przyglądam się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Mam świadomość tego, że formacje środowiska lewicowe, liberalne mają, nazwijmy to, bardziej miękkie podejście do zwalczania antypolonizmu na świecie. No, są bardziej, można powiedzieć, takie yy, kosmopolityczne. Nie ukrywam, że w ślad za deklaracjami obozu dobrej zmiany o konieczności prowadzenia skutecznej polityki historycznej w kampanii dwa tysiące piętnastym wraz z grupą specjalistów z różnych dziedzin, bo to byli socjologowie, historycy, ekonomiści, specy od mediów, w tym od internetu, chcieliśmy się w to budowanie po ćwierćwieczu trzeciej R P w końcu czegoś efektywnego w tej materii po prostu włączyć. Zrobiliśmy to i okazało się, że ci, którzy mieli i mają do dziś pełne usta frazesów o patriotyzmie, Polsce, polskości, walce o prawdę historyczną, mieli osiem lat, by to fatum poprzedników z opcji lewicowo-liberalnej zmienić. No i skończyło się na gadaniu. Powiem więcej, my nawet bylibyśmy do dziś usatysfakcjonowani, gdyby nasze pomysły zechciał ktoś z ekipy PiS zrealizować. Nie Nie musieliśmy tego robić my, ale okazało się, że poprzednia ekipa miała wiele czasu, pieniędzy i możliwości na robienie rzeczy, na które, za które dzisiaj pewnie po cichu się wstydzi. A to, co było ze wszech miar korzystne dla dobrego imienia Polski i Polaków, jeśli było robione, to zdawkowo, marginalnie albo wcale. Dużo gadania, mało robienia. Słowem, nazywający się jedynymi patriotami nie zrobili prawie nic. Dlatego dziś Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć antypolskie środowiska w U S A, Izraelu, Rosji, na Ukrainie czy w Niemczech mogą nas, Polaków, dalej poniewierać, szargać dobre imię naszej ojczyzny, zakłamywać historię. Jak podliczyć ten wspomniany portal i akcje w sieci kosztowałyby nas do dziś tyle, co wybory kopertowe. I ile pożytku miałaby Polska z tego pierwszego, a ile miała z tego drugiego? Znacie odpowiedź? Czy jest szansa, że kiedyś w tej materii będzie lepiej dla Polski, w materii, którą dzisiaj omawiamy, dla nas Polaków? Ja tu niestety nie jestem optymistą. Wymagałoby to wymiany niemal całej klasy politycznej, bo ta dotychczasowa nie broni nas, Polaków i Polski, przed słownymi agresorami. Jesteśmy jednym z niewielu narodów, który ma świadomość tego, kto był katem, a kto ofiarą, choćby podczas drugiej wojny światowej. Że nie było żadnych nazistów, tylko byli Niemcy. Cóż z tego, kiedy rządzą nami demokraci czy patrioci, którzy nie potrafią efektywnie opowiedzieć o tym światu. To są polscy politycy czy politycy polskojęzyczni? Sami odpowiedzcie sobie na to pytanie. Na koniec serdeczna prośba. Ten odcinek będzie miał tym bardziej ze względu na treść dzisiaj omawianą shadow ban od niemieckiego opiekuna mojego kanału. To, że mówię to, co mówię, jest powodem uruchamianych przeciwko mi algorytmów opłacanych YouTube'owi przez Niemców. Dlatego prośba o dystrybucję, podawanie dalej rodzinie, znajomym tego odcinka, jeśli uważacie, że jest wartościowy. Z góry dziękuję. Widzimy się w następny piątek o godzinie dwudziestej pierwszej, a codziennie, przypominam, o godzinie dwudziestej na moim kanale w rubryce Shorts krótkie podsumowanie trwającej kampanii. Subskrybujcie, lajkujcie, podawajcie dalej moje odcinki, komentujcie i wspierajcie finansowo kanał Marcin Palade Statystycznie. Do zobaczenia.